Surface Laptop cztery dla firm to połączenie stylu i wydajności. Jest to urządzenie dla wszystkich osób, które szukają dobrze znanego im form faktoru, którym jest laptop, ale w wykonaniu premium, w wykonaniu od Microsoft. Surface Laptop cztery dla firm dostępny jest z procesorem Intel Core jedenastej generacji lub A M D Ryzen Microsoft Surface Edition. Surface Laptop cztery to bardzo długi czas pracy na baterii. W przypadku trzynasto i pół calowej wersji wyposażonej w procesor A M D mówimy aż o dziewiętnastu godzinach pracy. Głośniki Omnisonic z Dolby Atmos, dwa mikrofony studyjne dalekiego zasięgu czy kamera H D siedemset dwadzieścia p zapewniają, że dobrze nas widać i słychać podczas wideokonferencji. Surface Laptop cztery dla firm dostępny jest w dwóch rozmiarach trzynaście i pół i piętnaście cali oraz w dwóch wariantach kolorystycznych: platynowym i czarnym matowym. trzynasto i pół calowa wersja w kolorze platynowym pokryta jest materiałem klasy premium Alcantarą. Przejdźmy zatem do akcesoriów, które możemy doposażyć naszego Surface Laptop cztery dla firm. Pierwsze z nich mysz. Mysz Bluetooth Microsoft Surface Arc. Niezwykle stylowa i niezwykle ważna podczas wykonywania codziennej pracy. Drugim z akcesoriów jest stacja dokująca Surface Dock dwa, która to pozwala nam podłączyć naszego laptopa do dwóch monitorów cztery K za pomocą złącza magnetycznego Surface Connect. Surface Laptop cztery dla firm to połączenie stylu i wydajności. Jest to urządzenie w dobrze wszystkim znanym form faktorze laptopa, ale w wykonaniu premium, w wykonaniu od Microsoft. Pamiętajmy, aby doposażyć je we wszystkie akcesoria zwiększające jego możliwości.